Siema, tutaj Dealer. Witam w kolejnym filmie z Tajemnicy Ciekawostek na kanale. Dziś bierzemy sobie Saints Row 4. I tak, ostatnio był na kanale Life is Strange 1. Ciekawostki się z niego skończyły. W międzyczasie też porobiłem playlisty na parę starych serii, bo na przykład dawno temu były ciekawostki z Wiedźmina Trójki, gdzie też były dodatki Serce z Kamienia, czy Krew i Wino, czy też w ogóle playlistę na serię z Uncharted, bo tam wszystkie kurwa części były. Bo i Lost Legacy, i czwórka A Thief's End, czy kurwa trójka Drake's Deception, czy dwójka Among Thieves, czy kurwa jedynka Drake's Fortune, no i no każdy, nie? No i stwierdziłem, żebym sobie jebnął ciekawostki, więc postanowiłem dzisiaj na lupę wziąć Saints Row 4. Myślę, że w tej grze jest na tyle dużo, że nie będę kurwa zmieniał gier jak rękawiczki, więc... Ech, najgorszy kurwa Saints Row, oprócz Gat Out of Hell, tak, bo w to kurwa nawet nie grałem już. To no co, zobaczymy, jakie tu będą ciekawostki. Także no co, koniec pierdolenia i lecimy dalej, zobaczyć, co będzie. Nasze dzisiejsze ciekawostki zaczniemy od lokacji tutaj na Carver Island. Jest tutaj taki sklep z ubraniami. Jest to dość niecodzienny sklep z ubraniami, więc pokażę wam jego niecodzienność. No, wchodzimy sobie tutaj jak do siebie.
Your skin is perfect.
No i co, wezmę sobie jakąś broń, niech będzie to. Ogólnie tak, trzeba postrzelać trochę w te drzwi, aby się one otworzyły. Ale po jakimś czasie się one otwierają. Więc wchodzimy, sorry, i ten. No, idziemy na dół. Kurwa, w ogóle nieźle dymi z tych rur. No i po dojściu tutaj mamy deweloperów odpowiadających za tą gówno grę. Widzimy tutaj każdego z tych skurwysynów, którzy teraz powinni w sumie zapierdalać na galerze za kurwa przyczynienie się do upadku serii. No tak. Więc pierdol się. Zresztą kurwa każdy z was po kolei. Efekt był wow. Ale liczyłem na to, że coś się faktycznie wydarzy. Niemniej jednak tutaj jest to, co nas interesuje, mianowicie tutaj mamy maleńki pistolecik, tak? No i skoro dostaliśmy nową broń, to oczywiście pokażę wam, czy się kurwa opłacało. No, już mam pierwszego chętnego.
Aha, dobra, nie użyłem tej broni. Dobra.
Don't worry, everyone loses to me.
Ło! O kurwa! No nawet baga zaliczyliśmy. Dobra, tam trzeba się... Ten. Dobra, kto jest pierwszy chętny? A chuj, niech będzie, że ty. No ma to kurwa rozrzut, nie? Niezłe gówno. A kurwa, jeszcze ci. Druga ciekawostka, którą wam dziś pokażę, to będzie ukryty pojazd. Z broni przechodzimy na pojazd i ten pojazd możemy znaleźć tutaj w prawej części mapy. Tutaj do zrobienia jest taka... O kurwa, coś sobie zaznaczyłem. Jest ta oto wieża. Normalnie trzeba się na nią wspinać, ją robić, ale przed chwilą ją kurwa zrobiłem. Więc przenoszę się teraz w górę tej wieży. I trzeba zeskoczyć tutaj. I tu znajduje się ten pojazd, noszący nazwę Salem. Jest to latająca kurwa miotła. Czyli wznoszenie się, opadanie, zmiana trybu lotu. To jest VTOL zmieniony w ogóle. Przełącz tryb. Na jaki mogę przełączyć? A na takiego samolotu. No to jest ogólnie taki śmieszny pojazd właśnie w tej grze wideo. W ogóle da się tu kurwa wlecieć? A nie, tu... O kurwa. Ło. Jakieś kurwa. Zajebiście można się bawić tą miotłą. W ogóle naszło mnie trochę, jaka ta gra jest pojebana. Kolejna ciekawostka jest dość prosta, ponieważ jest to wykorzystanie słynnego krzyku Wilhelma. Tego kurwa z memów, tego krzyku kurwa. Dalej mam dla was prawdopodobne nawiązanie do Postala, czyli słynny dialog Postal Dude'a I regret nothing.
I regret nothing!
Jak dobrze wiemy, Saints Row 4, jak i w ogóle Saints Rowy parodiują naprawdę wiele rzeczy, które mamy w rzeczywistości, więc jak każdy dobrze wie, Saints Row 4 był inspirowany Matrixem, dlatego możemy znaleźć dużo nawiązań do Matrixa, jak choćby odniesienie do niebieskiej i czerwonej pigułki, czy też wprost mówienie o Matrixie. A więc to na tyle z tego filmu. Jeśli wam się spodobał, możecie dać łapkę w górę, jeśli nie, to możecie też wypierdalać. No i nie wiem, będą kolejne filmy z Saints Row'a, także no, elo, widzimy się. Tam nie wiem, kiedy zrobię następny film.